Siemano wszystkim, tutaj Mateusz 2 jest Minecraft na modach, no siódmy odcinek lub ósmy, bo dawno nie nagrywałem, to nie patrzyłem na YouTube'a. Tak, no chciałem wam oprowadzić, jestem w innym miejscu. Mam generatory tam, no ogólnie. No, to jest wielka taka posada. Taki tu. O, o. To tyle jasno głaz, bo tutaj był wis, ale i te gluty mi wybuchły. O, ale laguje przy frapsie. Mi. <clears throat> No. Ogromny domek. Tu z kluczy. Możemy sobie poprosić na przykład 11. Niech. Ile mi będzie tego potrzebne? Jeszcze raz tyle. 11. No go. Tanki będę musiał zrobić. Raz, dwa. Dobra. To się da wsadzić? Nie, do szkło weźmie. Rzeziemdzy. No to nie wiem, co to się, kurde, jakieś UFO mi. Mam farmę trzciny, tylko to jest gdzieś daleko. O, nie umiałem zrobić. Mamy diaksy. Tu mamy to. Tu też mamy diaksy. Tu mamy <laughs> fabrykę wody. Taka mała. O, tutaj mamy no lawy, znalazł źródło lawy, no i tu mamy lawę. Mam energię, tylko muszę to włączyć. Działa. Fuck. Fuck! Teraz działa. Ale nam się już wyłączyło. Dobra. Tu mamy z diaksów. Tylko sobie to przejdziemy. Już nam po jednym serduszku, jak na przykład to zrobię, to coś się nadal. No tutaj też mamy. O. Muszę. Aftermark. And. Ra. <laughs> Tu. O matko, ile tego już jest.
No patrzcie. Drzu, drzu. <laughs> Fajne to. Hop, szasza. No, tam jest Twilight Forest. Tam. Ja tylko dzisiaj chciałem wam pokazać, że domek o, robiłem. Tam. Tutaj mamy wielki ten. Tutaj mamy dirt. Akurat będę musiał to zakleić. Tylko chyba nie mam kamienia filozofs. A tam mamy nether. Do netheru już nigdy nie idę, bo się na jakimś bezludziu daleko. Tak. Mam klucz, mam. Kamień filozof. Ho, ho. Request, request, request i request. A weźmiemy sobie co nam. Już są? A bo to się mi craftują. Automatic crafting. O. Będę leśnił. Ale fajnie. To jest chyba zbroja tak jak żelazna, ale nie wiem. Chciałem wam pokazać. O, tu mamy rury. Tu też rury. Tu też. Tu mamy takie różne. Tu pewnie był tam craft, ale tu nie ma. Jedzenie i pochodnie. No i minerały. No i tu nie wiem co będzie. Ale jest git. No. No i chciałem wam, no ogólnie to pokazać. No. No i ja się żegnam. Siemka.